Znajdujemy się na obiekcie stacji uzdatniania wody. Jest to obiekt dobry, że naszym mieszkańcom znany. Obiekt, który funkcjonuje nieprzerwalnie od 1994 roku i w związku z tym wymagający obecnie sporych nakładów finansowych, które umożliwią nam jego modernizację. Stąd chciałbym bardzo podziękować panu prezesowi Gajdzie, pani prezes Narodowego Funduszu, no i poinformować państwa o tym, że udało się nam pozyskać kolejne duże dofinansowanie, którego wielkość będzie wynosiła blisko 5 milionów złotych.
Przede wszystkim chciałem pogratulować, to już kolejna umowa ze strony Działdowa, tym bardziej tym razem na wodę. Co najważniejsze, 151 projektów, które weszły do ścisłego finału, tylko 33 zostały, między innymi tutaj miasto, więc tym bardziej chciałbym pogratulować, życzyć sukcesów i to, co ja mówię, najważniejsze dla wszystkich beneficjentów, wzięcie pieniędzy to jedno, ale rozliczenie to drugie i tego Wam życzę, żeby się wszystko powiodło.
I w ramach tego dofinansowania nie tylko będziemy w stanie zdecydowanie polepszyć stan tej infrastruktury, która jest właśnie za mną, ale również i zautomatyzować i ograniczyć straty wody poprzez jeszcze większą ilość inteligentnych urządzeń pomiarowo-detekcyjnych, które umożliwią nam wykrywanie szybciej awarii oraz wszelkiego rodzaju problemów, które występują na sieci wodociągowej.